Siema, z tej strony Emil, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Starsa. Ogólnie to bardzo się cieszę, że w ogóle taki drugi odcinek wyszedł. I chciałbym wam powiedzieć, jaką postać najbardziej lubicie z tych. Ja wam pokażę, jaką mam postacie, po prostu tutaj wam pokażę.
교통사고.
Co? Jaka wam się najbardziej podoba? Możecie zobaczyć sobie. Jest też taki nowy, chyba to jest nowy, nie wiem.
One trunk, many abilities.
Nagrywam ten odcinek, ponieważ wyszła nowa aktualizacja. Nie wiem, dlaczego go wybrałem. Przez przypadek. W następnym odcinku kim mam grać, bo kurde, co się dzieje?
I'm so overpowered about this.
No, pokazywałem wam wszystkie postaci. Ja dzisiaj sobie zagram.
The stage is set.
No to gram sobie Shelly.
Only a fool messes with my pool.
Dobra, uwaga, wybieram jakiegoś. Zamykam oczy.
The heat is on!
Dobra.
All right, you'll get a kick out of this.
Taki skinek mam do niego. Dobra. Tutaj już. No ogólnie w Subway Surfers jest ten. Dobra. Jednak nie gram tym. Tym kieł. Tak to był kieł.
대박.
No tak, nie wiem. Kim sobie tu zagrać? Ładne przejście zrobił, co nie? Gram tym. Oczywiście nie gramy to, bo mi się nie chce w to grać. Ja chcę grać w knockout. No, a może knockout 5 na 5 poprosiłbym na przykład. Dobra, mamy knockout 5 na 5, ale z racji, że ja mam śliskie ręce i po prostu jestem cały spocony, bo przed chwilą grałem nogą, to może mi nie wyjść. Bardzo trudno. Wycieram teraz koszulkę. Dobra. 3, 2, 1. Ej, a. Okej, dobra. Lecimy. Lecimy.
Na bitwę. El Primo tutaj znowu. Kurde! I to używałem, dobra. Tak robię, tak robię chyba, tak robię chyba. Dobra. No, na razie jest 2 na 2. Teraz może być 1 na 2. Dobra, jest 1 na 2. Lecimy, dawaj. Jojnas? Jojnas. Jojnas. Dobra, nieważne. <laughs> Tej Jojnas dobrze. Jojnas, a to? Babę. Babę. O, dobra.
Teamwork for the win!
Wygraliśmy tę rundę.
Yeah!
Kolejna. Ej, ta Piper w ogóle coś robi? Siema. Dobra, zabiłem go. Ajajaj, no nie tym razem, no nie. Nie tym razem, nie tym razem, nie tym razem. 1 na 1. No co ty robisz? Dobra. Dobra. W ogóle 7 pucharków. Dobra. A w sumie dobrze mi się tą drużyną grało, dobra. <laughs> Jeśli nie będzie słabo słychać, to bardzo przepraszam. Ja mogę tak na palcem, no po prostu, bo to głos mi się nie... Sobie po prostu będzie mi mocno. Proszę, dobra, dobra. No ja ten gadżet, ten cały sukces. Mój kolega ma inny Frank. Dobra, dawaj. Zrobiłem tutaj. Dobra. Ile mam ludzi tutaj? Idziemy na ludzi. Dobra, to zaraz użyję ulta, tylko muszę wam... Używaj tego ulta.
Dobra, co ja robię? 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 Gdzie on się tepnął? Gdzie to jest? Nie no, tepam się do niego, nie? Wiem, że dostaję HP, ale nie interesuje. Ej. Dawaj, jest! Dobra, lecimy! Pierwsza runda za nami. Mam ręce. Ja się pocę. To ma Frank, Frankowy, Frank, Frankowy. Ja zrobię to. Kurde, zginąłem. Co ten Edgar robi? Co on robi? Co on robi? Co on robi? Było cięcie. Dobra, chwilowe. Nic się nie wydarzyło się. Zginie. Dobra. Ej, ja zaraz Edgara, nie? Czy to był nick Ronaldo? 2 na 1 bandę łysego. 3 na 1 bandę łysego, ale dobra. Uwaga, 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 uwaga. Kto wygra, kto wygra, kto wygra? Chyba nasz wygra. Ajajaj, no i niestety przegrana. Niestety teraz użyję tego gadżetu mojego. Kurde, dzięki. Użyję tego gadżetu mojego. Ciekawe, co on robi. Dobrze, że ja... Usunę. Usunę ręce. Dobra. Mam nadzieję, że to wygramy. Wygramy to. Dobra, chciałem to na jednego ziomka, na tego. Albo na tego.
Królik. Na królika. Jest za tobą. Co ty robisz? Jok. To jest jok? Jok, jok, jok. Jok. Nie wiem. Ej, 2 na 2. Tam jest jeden w krzakach, chłopaki, wiecie? O, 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 widziałem to. Widziałem tamtego. A, to jest taki ult, dobra. A, to ten Colt tak rozstawia? Atakuj go, atakuj, atakuj. Dobrze, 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 jest dobrze, dobrze. Teraz Franka, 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 Franka. O Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria, Jezus Maria. Kurde, nie wiem, chyba. No dawaj, no zabij go, dobrze, dobrze. Jej! Dobra. Dobra, wybieram Edgara już. O, i będziemy chyba mogli odebrać. To będziemy mogli odebrać oto. I odbieramy. O, czekajcie, bo ja muszę się poprawić, bo ja leżę. Tak niewygodnie, bo mnie łokcie bolą. Ła. Dobra, jestem.
Prepare to face divine disinterest. All right, who needs divine intervention?
Telefon mi wyschnął i moje ręce. Dobra. Dobra, 5 na 5, dawaj.
All right, who needs divine intervention?
Lecimy. Nie, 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 nie. Edgar nie ginie. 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 Dlatego nie gram w Brawl Starsi, bo jestem taki. Właśnie taki. Ej, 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 nie. Jest 2 na 1. 2 na 1. O. Ej, co tam strzelasz? Uwaga, bo ci tam atakuje te gówno małe.
Ile to jest ult? Tak to? To nie jest, czy to ma? 1v1, dobra. Kto tu zwycięży? Kto tu zwycięży? Kto tu zwycięży? Uwaga, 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 uwaga. Pierwsze ogłoszenie. Na 10 łapek w górę otwieram swój serwer, pamiętacie? No zabijaj go, no ty głupu! No prawie trafiłeś. Dymek, ale być łatwo. Problem z dymek. Dobra. Ez. Dobra, idziemy. Płyniemy wręcz.
Giving angelic angst.
Nic nie robisz, nic nie robisz. Ale fajny skin to jest to. No to nie wyszło. A, to nie. Ej, ciekawe, czy mnie dobrze w ogóle słychać. Czy tylko te dźwięki słychać? Bo bot jakiś. Tak się zbagował, czy co? Jak my to wygramy?
Watch it!
Jak my to wygramy? Ja to się stało. No dobra,
I'm too angelic for this.
Ła, ła.
So out of this world.
Kto to był za postać? No niestety. No niestety. Nie powiodło się. Nie powiodło się.
Smite first, complain later, I guess.
Nie powiodło się. Nie powiodło się. Wezmę jakąś postać na daleko po prostu i będę nimi strzelał. Znaczy postać na daleko to ja nie jestem w to idealny, ale... O! Tego.
Spooky is gonna get you.
Okej. Przepraszam, że wam krzyczę. O Jezus, 15 minut, my już to nagrywamy.
Szybko, szybko, szybko się to robiło.
Words aren't always enough. We are drunk.
We are no, no, no. No, no.
Playtime's over.
Się wystraszyłem.
This song is for you all.
Dobra. 2v3. Zabiję jednego. 3 na jednego to będę łysego.
This is our moment.
3 na jednego to będę łysego. 3 na jednego to będę łysego. Dobra, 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 dobra. Nie wiem, dlaczego ja się wystraszyłem. Ten gościu, ten wielki, to się na hita na takiego łysego chyba. Znaczy go można zaszczepić na hita. Chyba, nie wiem.
Hola, darling.
Uhuhu.
Sing when you are winning.
Myślę, że się cofnę.
I love you all.
Małpa, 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 małpa.
What was that?
Ty małpo, ty małpo, jedna, ty małpo, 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 małpo. Dawaj, zabiję, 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 zabiję. Ej. Jezus Maria. Dobra. On dalej, on tu stoi. Ona tu stoi. Ej. <laughs> Coś się zaczęło dziać. <coughs> Ej. Gdzie ty jest tam? O kurde. Skakuję na ciebie! Błagam, błagam. Dobra, wygrałem to, wygrałem to. No nie, no to jest jakaś... Dobra. Nie no, nie ma co się... Ej, ja naprawdę nie umiem grać tego
Hola, darling.
Dobra, uwaga. O kurde, widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
This is our moment.
Dobra, nie, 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 nie.
Let's go.
Co tu się dzieje, jaka bitwa?
It's party time.
O, tam się zabiję, tam się zabiję, tam się zabiję, dobra. Dobra.
Odpoczywaj, synaku. Tamtego, tamtego, to, o, tutaj tego. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Zginął? Zginął tamten. Dobra, jest. 2 po 2. Ja już dawno nie żyję. To już dawno nie żyję. Ej, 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 chciałem zrobić tego cięcie, ale od razu tu się coś dzieje. O. Chyba to wygramy. Ja nie wiem, czy to wygramy przypadkiem. Dobra, wygraliśmy, kochani. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.